Imię?
Kuba.
Kasper.
E? Oskar.
Eee. Sponsor na koszulce Real Madryt.
O!
Nike.
A o jako, jakiego sponsora pytałeś? To musisz...
No ale to jak kurwa inni mówili na...
Ja, po, ale ja wtedy zadałem pytanie, wymień je...
Kogo? Realu?
Wy...
Adidas.
A, to i tak przegrał.
No to tak. No ty kur... Lionel Messi. All time. Ile e, goli ma w Lidze Mistrzów?
sto dwadzieścia dziewięć.
Kto w tym sezonie jest Beniaminkiem Ekstraklasy?
M- Motor. Y, G K S Katowice i Lechia Gdańsk.
Bardzo dobrze.
Brawo, brawo, brawo.
Punkt dla...
Oskara.
Kto jest pierwszy w tabeli w Lidze Francuskiej?
P S G.
Bardzo dobrze. Otwieramy. Uuu. O! Pokaż do kamery. Dziękujemy.
No dawaj mi to, ty kurwa sepie. Za kamerę.